Projekt Erasmus plus Business Model Canvas w ekonomii społecznej i solidarnej realizujemy z naszym francuskim partnerem, Stowarzyszeniem Rich'ESS. Przez dwa lata wymienialiśmy się pomysłami, wymienialiśmy się dobrymi praktykami, narzędziami dotyczącymi tego, w jaki sposób kształcić, szkolić przyszłych przedsiębiorców społecznych.
Qui, qui permet pendant trois jours de travailler sur la posture. Ce qu'on peut retenir de ces six années, c'est que les différences culturelles euh, entre la Pologne et la France ont vraiment fait la force du projet.
Z wielką przyjemnością w trakcie tego projektu odwiedziłam Bretanię i naszego partnera po to, żeby dowiedzieć się więcej o matrycy B M C, Business Model Canvas. I wracając do Polski już planowałam, które podmioty, które grupy będą ze mną właśnie na tym narzędziu pracować.
Ze strony francuskiej przede wszystkim dla nas bardzo cenne było to, żeby zobaczyć, w jaki sposób następuje wykreowanie jakiegoś pomysłu na, na działalność, później jego inkubacja, sprawdzenie społecznie, czy jest taka potrzeba. No i z kolei dla przyjaciół z Francji, dla na, z naszego punktu widzenia, z naszych działań, dla nich najciekawsze było to, w jaki sposób wspieramy animatorów społecznych, w jaki sposób współpracujemy z samorządami lokalnymi i ideologia tworzenia przez nas takich cykli edukacyjnych, gdzie przez kilka szkoleń w sposób systemowy kształtujemy na przykład liderów albo menedżerów przedsiębiorstw społecznych.
Warsztaty, które właśnie pomogły mi tutaj zrozumieć ideę właśnie tworzenia tutaj i programowania.
Kreatywna grupa udało nam się wypracować na podstawie narzędzi, które jak Persona czy Business Model Canvas, rodzaj jednej z usług kierowanych do osób starszych.
Przy moim stoliku, gdzie pracowaliśmy nad obszarami usług dla osób z zaburzeniami psychicznymi i dla rodzin, były osoby, które prezentowały ośrodki pomocy społecznej i Centrum Usług Społecznych z naszego województwa oraz Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej i naprawdę cudownie było obserwować, jak z jednej strony ścierają się te dwie różne perspektywy, a z drugiej jest dążenie do wzmacniania potencjału tych dwóch, dwóch stron, żeby sprawniej, efektywniej realizować usługi na rzecz mieszkańców.
Parce qu'en fait, à chaque fois, ça nous permet d'obtenir trois réponses, c'est-à-dire une vision polonaise avec la culture polonaise, une vision française avec la culture française, et en même temps une, une troisième vision qui est une vision franco-polonaise. Et ça, c'est vraiment la force des projets Erasmus.
Ja osobiście wyciągnąłem dużo ciekawych, wartościowych informacji, dużo kontaktów, wspólnych rozmów na temat właśnie ekonomii społecznej.
Do widzenia.